Rozdział 24. Nadzieżda Spirydonowna otrzymała wezwanie do GPU, czyli do trzech liter, jak ową instytucję określali zazwyczaj Olek i Nina, skąd wróciła dopiero po 3 dniach. Miała na czole rozległy krwiak, mocno zaciśnięte usta, zaczerwienione powieki, a w jej włosach zniknęły ostatnie ciemne pasma. Anuszka aż jęknęła, ujrzawszy swoją panią, która bez użalania się narzekania w dostojnym milczeniu poszła do swego pokoju. Gdy Nina wróciła z kapeli, poprosiła ją do siebie. Nadzieżda Spirydonowna była przekonana, że donos sfabrykowali jej domowi wrogowie, Mika i Wiaczesław. Na próżno Nina zaklinała się, przysięgała, że żaden z nich nie jest do tego zdolny. Za to bez wątpienia miała w tym udział Katiusza. Nikt zresztą nie miał wątpliwości, poza poszkodowaną. Okazało się, iż Nadzieżda Spirydonowna nie jest pozbawiona cywilnej odwagi. Odmówiła bowiem podpisania oskarżenia i nie przyznała się do winy nawet wówczas, gdy zagrożono jej zesłaniem i kilka razy smagnięto zmoczonym w wodzie biczem. Dzieją się dziwne rzeczy, Nineczko. Śledczy niedwuznacznie sugerował, że korzystniejsze będzie dla mnie przyznanie się do zamiaru zniszczenia tej konstrukcji, niż wypieranie się winy. Nazwy most Ochtyński nie miała odwagi wymówić, jak gdyby była ona przyczyną jej nieszczęścia. Nadzieżda Spirydonowna poprosiła o wezwanie Niuszy, na której pomoc liczyła w przygotowaniach do wyjazdu, bowiem spodziewała się z dnia na dzień nakazu opuszczenia w ciągu doby Leningradu. Z nakazem nie zwlekano. Zesłanie do obwodu kostromskiego. Wyjechać miała w ciągu 3 dni w trybie indywidualnym, to znaczy bez konwoju. Największą dla niej tragedią stanowiło pozostawienie mieszkania i rzeczy. Pokój przejmowała natychmiast administracja domu i w ten sposób traciła bezpowrotnie swoje petersburskie pied-à-terre. Pozostawione rzeczy należało poupychać u krewnych i znajomych. Nadzieżda Spirydonowna pedantycznie układała, pakowała i spisywała swoje mienie. Niusza, dopuszczona po przyjeździe do tych czynności, z zadufaną miną powiernicy kursowała między pokojem a kuchnią. W jej zachowaniu wobec Niny pojawił się cień niczym nieupoważnionego lekceważenia. Zróbcie miejsce w kącie. Panienka kazała mi do ichniego kufereczka kłódeczkę przywiesić i przynieść do waszego pokoju, dyrygowała. Także paltocik ichni chcę do waszej szafy przewiesić, dopóki nie zleci, abyście przesłali na nowy adres.
Nina weszła do pokoju w momencie, gdy obie kobiety oglądały męskie palto z bobrowym kołnierzem. To płaszcz twego ojca, Niną, powiedziała ciotka. Zastanawiam się, co z nim zrobić. Oddać do komisu, czy lepiej na przechowanie do lombardu. Co radzisz? Nina poczuła, jakby z gniewu czerwienieją jej policzki. Cóż za małostkowość! Ile razy zwierzała się ciotce z niepokojem, że Mika jest za lekko ubrany, a nie ma pieniędzy. Jeśli nie ma na płaszcz zimowy, to przynajmniej na ciepłą kurtkę. Lecz ta nigdy nie zaproponowała oddania rzeczy, które praktycznie należały do chłopca. Proszę postąpić, jak ciocia uzna za właściwe. Lecz gdy Niusza zaczęła w kuchni głośno dzielić się obawami o swój tobołek, Nina nie wytrzymała. Może ciocia zechce wyjaśnić swojej Dulcynei, że zrezygnowałam z rzeczy mego ojca, do których mam bezsporne prawo i dlatego nie interesują mnie szmatki, które raczyła jej ciocia podarować. Wygarnęła i wybiegła, czując w gardle łzy zadawnionych urazów. Potężne zamieszanie wywołał kot Timur, którego stara panna koniecznie chciała zabrać ze sobą. Po długich naradach z Niuszą, przy czym dwukrotnie wzywana była na konsultację Nina, dla dostojnego zwierzaka przygotowano głęboki koszyk z miękkim, wyściełanym dnem, a w pokrywce przebito kilka otworów dla dopływu powietrza. Olega oczywiście wyznaczono do odprowadzenia na dworzec Nadieżdy Spirydonowny ze wszystkimi jej walizkami i pudłami. Weszło bowiem w zwyczaj, że gdy były potrzebne męska energia i pomysłowość, zwracano się zawsze do niego. Asia nieraz myślała, że zdrowie męża wymaga większej troskliwości, ale zdawała sobie sprawę z bezcelowości podejmowania tego tematu i milczała nawet wówczas, kiedy po cichu popłakiwała z irytacji. Nadzieżda Spirydonowna miała ograniczony krąg znajomych i z racji osobliwego charakteru nie cieszyła się powszechną sympatią. Jednakże represjonowanie 70-letniej staruszki było tak nieludzkie, a oskarżenie tak absurdalne, że wywołało falę protestu wśród rozproszonych niedobitków szlacheckiego Petersburga. Na dworzec skądś przywlokły się wiekowe staruszki w czarnych słomkowych kapelusikach z woalkami i w staroświeckich salopach. Hrabina Kokowcewa uspokajała je zapewnieniami, iż natychmiast poinformuje o tym, co się dzieje u Bhata w Paryżu. Polina Pawłowna Rimska-Korsakowa przybiegła na dworzec zdyszana, z twarzą jak zwykle wymazaną sadzą, gdyż koza burżujka zainstalowana w jej salonie jeszcze podczas wojny domowej niezmiennie dymiła.
Przytrzymując płaszcz gestem, jaki kiedyś unosiła tren, dama ta, niemal w łachmanach, skarżyła się, że pragnęła złożyć do Rady Komisarzy Ludowych podanie o przyznanie jej, jako byłej damie dworu, emerytury. Jednakże jej rozliczni bratankowie i siostrzenice, przerażeni taką śmiałością, ubłagali, aby wycofała prośbę, która mogła narazić ich na niebezpieczeństwo. Żona byłego szambelana, Molasse, grasajejując, opowiadała, że podjęła zabiegi w sprawie męża więzionego na Sołowkach i zamierza odwołać się do Kremla, powołując się na zasługi jego matki Aleksandry Nikołajewny Molasse, pierwszej wykonawczyni wielu romansów i arii z opery Mussorgskiego oraz rimskiego-Korsakowa. Po wysłuchaniu tych planów wszyscy zgodnie uznali, iż przypominają nieco genialny pomysł Poliny Pawłowny, który tak wystraszył jej tchórzliwych krewniaków. Najpóźniej pojawił się na dworcu sędziwy pułkownik gwardii Diderich. Chudy, wysoki, z długą szyją i oczami zaszczutego zwierzęcia. Olek na jego widok bezwiednie wyprężył się i już podnosił rękę, chcąc zasalutować, a stary lew z kolei dotknął czapki i zamierzał powiedzieć spocznij, gdy obaj instynktownie rozejrzeli się wokół. Generalska córka, Anna Pietrowna, na widok gestów, chwytających ją kiedyś za serce, a obecnie usuniętych z użycia, uśmiechnęła się rozanielona. Otarła nawet oczy chusteczką wyjętą z wyszytej koralikami torebki. Eksponaty z czasów imperium w przyszłym muzeum poświęconym szlachcie rosyjskiej, pomyślał Mika, upychając na półkach bagaż ciotki i przyglądając się owym widmom przeszłości. Nadzieżda Spirydonowna zademonstrowała siłę swego charakteru. Nie uroniła ani jednej łzy. Ściskała ręce, dziękowała, kiwała głową, obiecywała, że napisze i do ostatniej chwili stała przy oknie z błyskiem nieustępliwości w oczach. Nie wiadomo jednak, co naprawdę czuła, gdy opadła kurtyna nad tragedią, w której wspaniale odegrała pierwszoplanową rolę i pociąg unosił ją wraz z Timoczką w nieznane dale, które Nina przy pożegnaniu określiła jako dzikie bory ze znanej opery Życie za cara. Jedna Lela nie chciała odprowadzić Nadieżdy Spirydonowny, mimo uporczywych próśb matki i Natalii Pawłowny. Gdy Olek, przysłuchujący się ich perswazjom, obrzucił ją szybkim spojrzeniem, spuściła oczy, co nasunęło mu pewne przypuszczenia. Wkrótce potem Natalii Pawłownie złożył wizytę pułkownik Diderich, odwiedzający od czasu do czasu starą generałową. Gdy podczas herbaty pozostali sami, powiedział: Nie chciałbym pani niepokoić, Natalio Pawłowno, lecz uważam za swój obowiązek ją ostrzec. W domu państwa pojawił się ktoś powiązany z GPU. W ostatnich dniach wezwano mnie do tej instytucji i dosłownie powtórzono rozmowę, jaką prowadziliśmy z panią w czasie mojej poprzedniej wizyty. Łącznie z dwoma kawałami, które pozwoliłem sobie opowiedzieć. Jak to się mogło zdarzyć? Natalia Pawłowna była wstrząśnięta. Mój Boże, nie wiem, co o tym myśleć. Odwiedza mnie przecież takie ścisłe grono sprawdzonych przyjaciół. A do tego akurat w tamtą niedzielę nie było gości, tylko najbliższa rodzina. Rozumie pan, że nie mogę podejrzewać Asi czy mego zięcia. Madame, przecież to najbardziej kochane i oddane nam stworzenie. Ręczę za nią jak za siebie. Któż więc? Była wtedy mała Nielidowa, przypomniał Diderich. Lela? Owszem, była, lecz przecież wrosła na moich oczach i jest mi równie bliska jak Asia. Oczywiście, rozumiem. Dobrze pamiętam jej ojca i dziadka. A jednak radzę, Natalio Pawłowna, aby wypytała pani obie dziewczynki. Naturalnie, nie one są donosicielkami. Nikt nie może ich o to posądzać. Ale mogą mieć przyjaciółki, przed którymi się wygadały. Młodość bywa lekkomyślna, a w naszych czasach nawet głupstwo miewa fatalne skutki. Działa tam niejaki Goździk, który, jak mówią, preparuje donosy. Niepokoję się przede wszystkim o panią. Stary oficer gwardii z atencją ucałował rękę Natalii Pawłowny, która obiecała porozmawiać z młodymi. Wezwana natychmiast Asia zapewniała, nie spuszczając z babki rozszerzonych ze strachu oczu, że nigdy nikomu nie powtarza rozmów. A przyjaciółek? Przecież babcia wie, poza Lelą i Elżbietką nie ma, zaś tej ostatniej nie widziała ponad miesiąc. Kto więc może budzić podejrzenia? Natalia Pawłowna obiecała wypytać także Lelę, która pewno wieczorem jak zwykle zajrzy. Stary pułkownik wyszedł, pozostawiając zatrwożone babkę i wnuczkę. Po powrocie Olega z pracy Asia zrelacjonowała mu tę dziwną historię. Przecież wiesz, kochanie, jak nie lubię dowcipów. Nawet nigdy ich nie zapamiętuję. Kawały i żarty dochodzą do mnie o godzinę później niż do innych, a niekiedy w ogóle ich nie rozumiem. Czy możliwe, żebym je opowiadała i do tego jeszcze obcym ludziom? W szkole muzycznej zachowuję się jak myszka. Z nikim nie rozmawiam. Chyba że na ściśle muzyczne tematy i zawsze spieszę się do Sławeczko. Czasu nie mam na paplaninę.
Oleg, słuchając jej wyjaśnień, spochmurniał. Zagrozili dziewczynie. Zastraszyli ją. Dlatego, oszczędzając nas, obciąża tamtych. Ogarnęło go nagle głębokie współczucie dla Leli. Zapragnął natychmiast, zaraz, zobaczyć ją, pogadać z nią po męsku, a przy tym ukradkiem zachwycić się uroczymi iskierkami w jej oczach, odmiennymi niż u Asi, niejasnymi, przejrzystymi, lecz pełnymi ognia, namiętności. Cnotliwość jej warunkuje wyłącznie wychowanie i rodzinna tradycja. Złapał się na tym, że myśląc o Lei posuwa się nawet zbyt daleko. Lela nie pojawiła się jednak tego ani następnego dnia. Zaniepokojona Natalia Pawłowna koło 11 wieczorem wysłała do niej Olega z Asią. Otworzyła im Zinaida Glebowna i już w przedpokoju zaczęła opowiadać, że córka zachorowała i musiała ją zapakować do łóżka. Ostatnio była smutna. Nie wiadomo dlaczego popłakiwała. Do tego wczoraj w pracy prześwietlono jej płuca i okazało się, że ma zajęte szczyty. Tym też tłumaczyć należy gorączkę nękającą ją jeszcze od wiosny, znużenie i osowiałość. Oto do czego prowadzą marne jedzenie, stale przemoczone nogi z braku porządnego obuwia oraz przepracowanie. W jej wieku gruźlica nawet w ciągu miesiąca może wejść w galopujące stadium. Źrebaczek w niebezpieczeństwie. Nieodzowne staje się intensywne odżywianie oraz zmiana klimatu. Tymczasem pensji nie starcza na bieżące wydatki i do tej pory nie mogą zdobyć się na niezbędne ciepłe rzeczy, a tu nadciąga jesień ze swymi deszczami. Źrebaczku, przyszła do nas w odwiedziny Asia z mężem. Zaraz wypijemy herbatę, tutaj koło ciebie. Proszę siadać, Olegu Andrzejewiczu. Usadowił się w starym fotelu w pokoju, który stanowił ich całe mieszkanie i złodziejskim spojrzeniem ogarnął przykrytą wysłużonym szkockim pledem dziewczynę i jej rozsypane na poduszce loki. Asia zaofiarowała się pójść do piekarni, zaś Zinaida Glebowna wyszła do kuchni zaparzyć herbatę. Należało wykorzystać sprzyjający moment. Znów wzywał? Natychmiast spytał. Znów. Lelu, jeśli z mego powodu pójdę i przyznam się, żeby przerwać pani udrękę. Nie chcę, aby nękano panią przeze mnie. Nie, proszę tego nie robić, Olegu Andrzejewiczu. Zawierzyłam panu, a to nie daje prawa do ingerencji bez mojego pozwolenia. Obróci się to zresztą na moją niekorzyść. Oskarży mnie o fałszywe zeznania. Usiadła na łóżku, policzki jej pałały rumieńcem. Była w tym momencie niezwykle pociągająca.
Proszę nie mówić głupstw, Lelu. Mogła pani przecież nic nie wiedzieć o moim pochodzeniu. Osobiście oświadczę śledczemu, że ukryłem nazwisko nawet przed najbliższymi. Absolutnie nie. Niech się pan nawet nie waży. Nie pozwalam. Mam lepsze rozeznanie. Kto powiedział, że chodzi tylko o pana? Kategorycznie zaprzeczam. Pragnie, żebym szpiegowała określony krąg osób, wypytywała o naszego znajomego pułkownika oraz o Ninę Aleksandrowną. I tak nie pozostawi mnie w spokoju. A do tego domyśli się, że rozpowiedziałam o wizytach u niego, choć podpisałam zobowiązanie. Nikt mi teraz nie może pomóc. Już nikt. To rzeczywisty powód mojej choroby. Proszę nie fantazjować. Lelu, ma pani zajęte szczyty. Trzeba się teraz koniecznie podleczyć, co jest realne. Natomiast jak wyrwać panią z jego łap? To znacznie trudniejsze zadanie. Nie do wykonania. Omotuje mnie jak pająk muchę. I tak będzie do końca moich dni. Musiałam mu coś zmyślić. Był zadowolony i obiecał zasugerować komitetowi partyjnemu w naszej instytucji, żeby załatwiono mi bezpłatne skierowanie na południe do sanatorium. Dla zdrowia byłoby to wskazane, ale nie wiem, czy teraz gdziekolwiek mogłoby mi być wesoło. Ta katka paskudnie mi zaszkodziła. Artykuł 58, paragraf 12. O co w nim chodzi, Olegu Andrzejewiczu? Skierowanie załatwiono bardzo szybko. Asia ubłagała babkę, żeby nie denerwowała Leli i Zinaidy Glebowny pytaniami o źródło dziwnie dobrego rozeznania GPU. Do próśb jej dołączył się Olek, w obawie, że może wyjść na jaw zbyt wiele niemiłych faktów dla obu pań. Rozmowę postanowiono odłożyć do powrotu Leli. Zinaida Glebowna nie posiadała się ze szczęścia wobec możliwości poprawienia zdrowia córki i wzruszona była uczynnością zakładowej administracji. Równocześnie bała się po raz pierwszy wypuścić Lelę spod swej opieki. Pamiętała, że przed rewolucją niedopuszczalne było, żeby dziewczęta wybierały się w świat samodzielnie, bez towarzystwa rodziny bądź guwernantki. Nieśmiało, ze skruszoną miną, szeptem pouczała córkę. Źrebaczku, posłuchaj mnie. Tam oczywiście będą mężczyźni. Jest wśród nich teraz wielu niedobrych. Trzymaj się od nich z daleka, kochana. Nie chodź z nimi na spacery. Mogą ci uczynić wiele złego. Jeszcze tego nie rozumiesz. Ach, mamo, mówisz tak, jak przekazywano czerwonemu kapturkowi. Strzeż się wilka. Nie jestem dzieckiem, oponowała córka. Bądź co bądź, nie mam przecież 14 lat.
Wspólnymi siłami wyreperowały bieliznę, uszyły nową sukienkę, drugą pożyczyły od Asi i jak mogły przygotowały wszystko do wyjazdu. Na dworcu przy pożegnaniu Asia dodawała siostrze otuchy. Uśmiechnij się, Lelu. Zobaczysz morze, skały, cyprysy. Będziesz zbierała muszle, wypoczywała na leżaku nad brzegiem morza. A ileż opowiesz nam po powrocie? Jestem przekonana, że gdy pełną piersią zaczerpniesz rozgrzanego słońcem powietrza, wszystko się w tobie wygładzi. Oddychaj tylko jak najgłębiej i o nic się nie martw. Lela smętnie westchnęła. Nie umiem cieszyć się tak jak ty. I to od dzieciństwa. Pamiętasz, zawsze byłaś obok mnie i martwiłaś się, że nie jestem dostatecznie szczęśliwa i wesoła. Mamy zupełnie odmienne charaktery, Asiu, i tego, co mi się przytrafi, nigdy nie doświadczysz. Czego nie doświadczę? Co chcesz przez to powiedzieć? Nic, żartowałam. Opiekuj się podczas mojej nieobecności mamą i to lepiej niż ja. W mieszkaniu przy ulicy Mochowej wyjazd Nadzieżdy Spirydonowny wywołał swoistą reakcję. Katiuszę zaczęły prześladować niepowodzenia. Co dzień smoliły się jej garnki, kot paskudził pod samymi jej drzwiami, apetyczne bułeczki leżące na stole pod serwetką okazywały się na podłodze, zaś bielizna gotująca się w nowym kotle przypalała. Na wszystkie pretensje zgłaszane pod adresem Anuszki otrzymywała najprzeróżniejsze odpowiedzi. Pilnować trzeba, postawisz i pójdziesz. Lub czego się czepiasz? Nie jestem twoją służącą. Pewnego ranka przed pokojem Katiuszy cała podłoga została wyłożona kotletami, które w przeddzień smażyła. Do tego nie samymi. Próby śledztwa, wrzaski i pogróżki nie mogły przebić lodu obojętności, z jaką wysłuchiwali ją dozorca i Anuszka. Doprowadzona do łez, zaczęła dobijać się do Niny i gdy ta stanęła w drzwiach, dała upust swym żalom. Eks-księżna zmierzyła ją pogardliwym spojrzeniem. Sądzę, że nawet wy rozumiecie, iż podobna sprawka nie jest w moim stylu. Oznajmiła wyniośle i pokazała jej plecy. Mika, który słysząc hałas wyjrzał ze swego pokoju, stał się również adresatem pretensji Katiuszy. Zanosząc się od śmiechu, zwalił się na krzesło i próby wyjaśnienia spełzły na niczym. Katiusza, korzystając z wpływowego poparcia, prędko i łatwo przeprowadziła zmianę pokoju. Widocznie uznano, że spalony konfident już nic nie ma w tym mieszkaniu do roboty.
Tego ranka, gdy zaczęła wynosić toboły i koszyki, wszyscy współlokatorzy zgromadzili się w kuchni i jak gdyby się zmówili, nie zwracali na nią najmniejszej uwagi. Anuszka z mężem z niezmąconym spokojem pili herbatę ze spodeczków, które trzymali w rozczapierzonych palcach, ssąc przy tym kawałki cukru. Mika z zapamiętaniem wyciągał płasko szczypcami gwóźdź. Zaś Nina, stojąc zamyślona koło prymusa, spoglądała ponad głową Kati przez okno w przestrzeń. Mrucząc coś pod nosem, dziewoja walnęła z rozmachem w drzwi Wiaczesława. Czego? Spytał Konopalnikow z progu. Ja do ciebie, po komsomolskiej linii. Pomóż rzeczy przenieść. Widzisz, te potwory strajkują. Całkiem jak angielscy górnicy. Zbierasz, co posiałaś. Dobra, dotargam do tramwaju, a tam radź sobie dalej sama. Wiaczesław chwycił za walizy. Za mało im jeszcze bobu zadali. Do końca trzeba było zniszczyć to kontrrewolucyjne gniazdo. Warknęła Katiusza, biorąc kolejne pakunki. Uważaj no, zamilcz, bo ci dołożę. Katiusza zwinnie podbiegła do wyjścia, odwróciła się i jeszcze raz obrzuciła wszystkich spojrzeniem. To nie życie, to mordęga. I z tą głęboko filozoficzną refleksją nad porządkiem rzeczy Jekaterina Tomowna trzasnęła drzwiami, opuszczając na zawsze mieszkanie przy Mochowej. Koniec rozdziału 24.